Unia Europejska. Jedni ją kochają, inni mają na nią alergię. Ale jedno jest pewne, to nie tylko polityka, dotacje i eurokraci w garniturach. To także mnóstwo dziwnych, zaskakujących i czasem wręcz absurdalnych faktów, o których mało kto słyszał. Czy wiedziałeś, że flaga Unii ma dwanaście gwiazdek, ale nie ma to nic wspólnego z liczbą państw? Albo że w Brukseli działa więcej lobbystów niż urzędników? Zostań do końca, bo ostatnia ciekawostka może cię totalnie zaskoczyć. Flaga Unii Europejskiej to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli współczesnej Europy. dwanaście złotych gwiazdek ułożonych w okręgu na niebieskim tle. Na pierwszy rzut oka wielu osobom wydaje się, że liczba gwiazdek odnosi się do liczby państw członkowskich Unii. To jednak mit, który bardzo często się powtarza. W rzeczywistości flaga została zaprojektowana jeszcze w latach pięćdziesiątych, zanim powstała dzisiejsza Unia Europejska, a liczba gwiazdek została ustalona na dwanaście nie ze względów politycznych, lecz symbolicznych. dwanaście od wieków uchodzi za liczbę pełni, harmonii i doskonałości. W kulturze europejskiej pojawia się w wielu kontekstach. Mamy dwanaście miesięcy w roku, dwanaście godzin na tarczy zegara, dwanaście znaków zodiaku, a nawet dwanaście apostołów. Ta liczba była więc świadomym wyborem, który miał symbolizować jedność i wspólne wartości Europy, niezależnie od liczby państw wchodzących w skład wspólnoty. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku flaga została oficjalnie przyjęta przez wspólnoty europejskie, liczba jej członków wynosiła zaledwie dwanaście. To tylko wzmocniło błędne przekonanie, że gwiazdki odzwierciedlają liczbę państw. Ale gdy liczba krajów zaczęła rosnąć do piętnastu, potem dwudziestu pięciu i dalej, flaga się nie zmieniała. Nie dodawano nowych gwiazdek i nie planowano tego w przyszłości. Niezależnie od tego, ilu członków ma Unia, flaga zawsze będzie wyglądała tak samo. To symboliczna deklaracja, że Unia Europejska nie jest tylko sumą państw, lecz wspólnotą idei, które mają łączyć, a nie dzielić. Dlatego właśnie dwanaście gwiazdek pozostaje niezmiennym, stałym znakiem, nie jako matematyczna reprezentacja, lecz jako wizja zjednoczonej Europy. W dwa tysiące dwunastym roku Unia Europejska została uhonorowana pokojową Nagrodą Nobla, co dla wielu osób mogło być zaskoczeniem. Nagroda ta nie trafiła bowiem do jednej osoby czy organizacji humanitarnej, ale do wspólnoty państw, która często kojarzona jest bardziej z regulacjami, budżetem i politycznymi sporami niż z ideą pokoju.
A jednak norweski Komitet Noblowski postanowił w ten sposób uhonorować to, co Unia Europejska, jako projekt polityczny i cywilizacyjny, osiągnęła w ciągu ponad sześćdziesięciu lat swojego istnienia. Uzasadnienie nagrody było jasne. Unia Europejska odegrała kluczową rolę w przemianie Europy z kontynentu wojen w kontynent pokoju. Po drugiej wojnie światowej, która doprowadziła do bezprecedensowej katastrofy humanitarnej i śmierci milionów ludzi, to właśnie współpraca państw europejskich, najpierw gospodarcza, a potem polityczna, miała zapobiec kolejnym konfliktom. To z tej potrzeby narodziła się Europejska Wspólnota Węgla i Stali, przekształcona później w Unię Europejską. Dzięki temu projektowi byli wrogowie, tacy jak Niemcy i Francja, stali się bliskimi partnerami. Kraje, które wcześniej toczyły między sobą brutalne wojny, zaczęły współpracować w oparciu o wspólne interesy, wartości i zasady. Unia Europejska stała się mechanizmem pojednania, którego skuteczność była trudna do przecenienia. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Europie Zachodniej nie doszło do żadnego dużego konfliktu zbrojnego pomiędzy państwami członkowskimi, co w kontekście wcześniejszych dziejów kontynentu było wydarzeniem bezprecedensowym. Mimo że euro jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych cech Unii Europejskiej, nie wszyscy jej członkowie posługują się tą walutą. Choć wielu ludzi myśli, że przystąpienie do Unii automatycznie oznacza konieczność przyjęcia euro, rzeczywistość jest bardziej złożona. Spośród dwudziestu siedmiu państw członkowskich Unii Europejskiej tylko dwadzieścia korzysta z euro jako swojej oficjalnej waluty. Pozostałe, w tym Polska, Czechy, Węgry, Szwecja czy Rumunia, wciąż zachowały swoje narodowe waluty i nie mają wyznaczonej konkretnej daty ich zastąpienia. Wprowadzenie euro nie jest natychmiastowe ani automatyczne. Państwa, które przystępują do Unii Europejskiej, formalnie zobowiązują się do przyjęcia wspólnej waluty w przyszłości, ale tylko wtedy, gdy spełnią określone kryteria ekonomiczne, znane jako kryteria konwergencji lub kryteria z Maastricht. Chodzi między innymi o stabilność cen, kontrolę deficytu budżetowego, stabilny kurs walutowy i odpowiedni poziom stóp procentowych. Dla wielu krajów to wymagania trudne do spełnienia w krótkim czasie, ale są też państwa, które celowo tego nie robią, odwlekając moment wejścia do strefy euro z powodów politycznych, gospodarczych lub społecznych. Szwecja jest jednym z najlepszych przykładów świadomego unikania euro. Choć formalnie zobowiązała się do jego przyjęcia, celowo nie wprowadza swojej waluty do systemu E R M dwa, czyli poczekalni do strefy euro, przez co może legalnie odwlekać decyzje bez konsekwencji. W Polsce temat euro również budzi ogromne emocje.
Część społeczeństwa i klasy politycznej obawia się utraty kontroli nad polityką pieniężną, wzrostu cen czy ograniczenia suwerenności gospodarczej. Wbrew powszechnemu przekonaniu, Unia Europejska nie ma jednej stałej stolicy, takiej jak Waszyngton w Stanach Zjednoczonych czy Moskwa w Rosji. Jej instytucje są rozproszone aż w trzech różnych miastach, znajdujących się w trzech różnych krajach. Taka struktura to nie przypadek, ale wynik kompromisów politycznych i historycznych, które miały na celu zrównoważenie interesów państw członkowskich, zwłaszcza tych największych. Najważniejszym ośrodkiem jest Bruksela, stolica Belgii, która często uznawana jest nieformalnie za stolicę Unii Europejskiej. To właśnie tam znajduje się siedziba Komisji Europejskiej, czyli unijnego rządu, który przygotowuje projekty ustaw, nadzoruje ich wdrażanie i reprezentuje Unię na arenie międzynarodowej. W Brukseli odbywa się również większość posiedzeń Rady Unii Europejskiej, w której zasiadają ministrowie poszczególnych państw. Dodatkowo Bruksela jest miejscem pracy dla licznych dyplomatów, lobbystów i ekspertów. To tu podejmowane są kluczowe decyzje polityczne i gospodarcze. Drugim ważnym miastem jest Strasburg we Francji. To właśnie tam mieści się oficjalna siedziba Parlamentu Europejskiego, jedynej instytucji U E wybieranej bezpośrednio przez obywateli. Parlament ma jednak nietypowy tryb pracy. Posłowie spotykają się na głosowania i debaty plenarne właśnie w Strasburgu, ale na co dzień pracują głównie w Brukseli, gdzie odbywają się posiedzenia komisji i spotkania frakcji politycznych. To powoduje, że Parlament Europejski funkcjonuje w dwóch miastach jednocześnie, co często jest krytykowane jako kosztowne i nieefektywne, ale wynika z historycznych ustaleń. Francja nalegała, by jedna z głównych instytucji miała siedzibę na jej terytorium. Trzecim filarem unijnej architektury instytucjonalnej jest Luksemburg, gdzie swoją siedzibę ma Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To najwyższy organ sądowy Unii Europejskiej, który czuwa nad zgodnością prawa europejskiego i rozstrzyga spory pomiędzy państwami członkowskimi, instytucjami unijnymi oraz obywatelami. W Luksemburgu mieszczą się także inne ważne instytucje, takie jak Europejski Trybunał Obrachunkowy oraz część administracji Komisji Europejskiej. Unia Europejska znana jest z tworzenia szczegółowych przepisów, które mają ujednolicać prawo na całym kontynencie. Czasem jednak prowadzi to do sytuacji, które z pozoru wydają się wręcz absurdalne. Jednym z takich przykładów jest fakt, że według unijnych regulacji marchewka może być uznana za owoc. Stało się tak, by umożliwić Portugalii legalne produkowanie i eksportowanie dżemu marchewkowego, ponieważ zgodnie z unijnym prawem dżem można było oficjalnie wytwarzać jedynie z owoców.
Wprowadzono więc wyjątek, dzięki któremu marchewka, choć biologicznie warzywo, w tym konkretnym kontekście została sklasyfikowana jako owoc. Podobnie dziwne może wydawać się rozporządzenie, według którego ślimak został uznany za rybę słodkowodną. To z kolei miało umożliwić hodowcom ślimaków korzystanie z określonych dotacji unijnych, które były przewidziane dla sektora rybołówstwa. Choć brzmi to jak żart, takie decyzje mają najczęściej konkretne uzasadnienie prawno-ekonomiczne, mimo że w opinii publicznej bywają postrzegane jako biurokratyczne kurioza. Te przykłady pokazują, że unijne przepisy potrafią być zaskakująco elastyczne, czasem aż do granic absurdu. I jak znaliście te ciekawostki o Unii Europejskiej? Choć na co dzień kojarzy się głównie z polityką i przepisami, to jednak skrywa sporo zaskakujących faktów. Od marchewki jako owocu, po parlament pracujący w dwóch miastach jednocześnie. Jeśli chcecie więcej takich treści, lekko, konkretnie i z przymrużeniem oka, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, która ciekawostka zaskoczyła Was najbardziej. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.